Wideorejestratory samochodowe to urządzenia, które w przeciągu ostatnich lat błyskawicznie zyskały popularność wśród kierowców i nie tylko w Polsce. Nic w tym dziwnego, kamera samochodowa jest mała, poręczna i przez cały czas nagrywa wszystko, co dzieje się na drodze podczas jazdy samochodem. W dzisiejszym odcinku mam zamiar przedstawić Wam pięć bardzo tanich, a zarazem bardzo dobrych kamer samochodowych. Dodam, że materiał jest sponsorowany, mimo że od lat posiadam swoje dwa wideorejestratory, to dostałem kilka dni temu dwie kamery do testów, które zostaną rozdane na moim kanale vlogowym, bo po pierwsze ja ich nie potrzebuję, bo moje kamery wykraczają nieco poza budżet tego zestawienia, bo tutaj będziemy szukać kamer do dwustu złotych, a po drugie warto coś Wam w końcu rozdać. Linka do kanału vlogowego, który prowadzę razem z dziewczyną, macie w opisie pod filmem oraz pod tym samym filmem macie link do kamery, która została mi podesłana w celu testowym. Pierwszą kamerą, którą warto pokazać w tym zestawieniu z uwagi na jej bardzo niską cenę, jest E-Ace. Nie jest to może mistrzostwo świata, jeżeli chodzi o kamerę do samochodu, ale za tą cenę daje radę. Sam kupuję wiele akcesoriów u chińskich przyjaciół, a tą kamerę zamówiło kilka tysięcy osób, z czego większość jest zadowolona. Kamera nagrywa w tysiąc osiemdziesiąt i tysiąc czterysta czterdzieści p. Ma funkcję lusterka wstecznego oraz są to w zasadzie dwie kamery w jednej, ponieważ gadżet ten nagrywa przód i tył. Ale uwaga, tylko pod warunkiem, że dopłacimy około piętnaście złotych do małej kamery, którą zamocujecie z tyłu pojazdu. Mimo że producent deklaruje rozdzielczość zdjęć na poziomie dwunastu megapikseli, to nie sugerowałbym się w ogóle tą liczbą. Nie oszukujmy się, kamera nie jest z najwyższych lotów, ale do stu złotych raczej nic lepszego nie znajdziecie. Do kamery, jak do większości kamer z tego zestawienia, opcjonalnie możemy kupić sobie pewien kabel, o którym powiem nieco więcej później. Powiem tak, jeżeli jeździcie w nocy bardzo mało albo wcale nie jeździcie, lepszego prezentu na święta czy na kogoś urodziny nie potrzebujecie. Kamera bardzo dobrze radzi sobie w dzień, w nocy natomiast trochę gorzej. Kolejna kamera jest bardzo podobna do swojego poprzednika, choć jej cena jest już dwa razy większa. Cena bierze się z użytych komponentów, jak i funkcji kamery. I tutaj uwaga, być może dla niektórych będzie to zwykły bajer, ale dla niektórych coś, dlaczego warto kupić tą kamerę. Jako jedyna kamera tego zestawienia posiada dotykowy ekran, a do tego w pełni funkcjonalne lusterko wsteczne. W kamerze poza tym mamy wszystkiego, czego nam potrzeba. tysiąc osiemdziesiąt p, dual lens, powłokę szkła, która bardzo trudno się rysuje, G-sensor, lustrzane odbicie, jak i tryb parkingowy. Dodatkowo mamy możliwość wyświetlania na nim daty i godziny oraz kilku innych mniej lub bardziej istotnych danych. Soczewka aparatu ponadto jest w pełni dostosowywalna. Możemy ją lekko wysunąć, jak i wsunąć. Przedni obiektyw to obiektyw szerokokątny o maksymalnym zakresie równym sto siedemdziesiąt stopni. Jeżeli chodzi o inne funkcje, są takie jak w każdej innej kamerze.
Kolejna kamera to kamera, którą nadal posiadam w domu, dzięki czemu będę mógł pokazać Wam jej działanie w trudnych warunkach oświetleniowych i którą bardzo polecam, choć ma jedną wadę. Jej wadą jest to, że podczas przekręcenia kluczyka raz kamera się podłącza. Następnie przekręcamy drugi raz kluczyk, by odpalić auto i w tym momencie potrafi się wyłączyć i już nie załączyć. Dobre jest natomiast to, że miga czerwona dioda, która sygnalizuje, że nie jest ona podłączona i nie nagrywa, i wtedy wystarczy wyłączyć kamerę ręcznie i znów ją załączyć. Taka sytuacja zdarza się raz na dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści może uruchomień samochodu, ale warto o niej wspomnieć. Poza tym kamera wiele razy służyła mi do nagrań niczym z programu Stop Ham. W tym momencie sprzedawane są modele o oznaczeniu jeden S, ale jest to w zasadzie ta sama kamera, która nosi oznaczenie siedemdziesiąt M A I. Kąt sto trzydzieści stopni, niewielka wbudowana bateria, która wystarcza na kilkadziesiąt minut nagrywania. tysiąc osiemdziesiąt p, Night Vision. Jeżeli nie macie więcej niż sto pięćdziesiąt złotych na wydanie, ale nie chcecie też badziewia, bierzcie tą kamerę. Tak jak mówię, ręczę za jej działanie. Jak zaraz, albo w zasadzie może nawet już widzicie na filmie, nie radzi sobie ona perfekcyjnie w nocy, choć powiem wam, że jestem zaskoczony, ponieważ obraz w tej kamerze wygląda znacznie lepiej niż w dwóch następnych kamerach, niemniej nie widać tutaj tablicy rejestracyjnej w aucie oddalonym o dziesięć metrów. Zatem nie o jakość obrazu tutaj chodzi w nocy, lecz o to, by kamera dobierała taki kontrast, by wyłonić czarny napis z białego tła tablicy. Przejdźmy zatem dalej. Ta kamera kosztuje mniej więcej sto osiemdziesiąt do dwiustu złotych. Można dać też więcej, ponieważ producent pozwala na zamówienie szeregu akcesoriów, niemniej myślę, że nawet podstawa wystarczy dziewięćdziesięciu procent kupującym. Pokusiłem się, by nagrać, co dostajemy w zestawie, ponieważ ta kamera została mi podesłana na testy. Pudełko było jeszcze nowe, nieodpakowywane, także stwierdziłem, że wyjmę aparat i co nieco nakręcę. Mamy w zasadzie to, co we wszystkich kamerach tego typu. Nalepkę na szybę, do tego zamocowana od razu nalepka od trzy M, co ciekawe, dwa wejścia, jedno na wzór A U X, a drugie na mini U S B, zaraz wam wytłumaczę, o co w tym chodzi. Mamy też przycisk do robienia szybkich zdjęć, jeżeli sytuacja będzie tego wymagała. Długi kabel, który starcza na to, by ukryć go za przednią szybą, idąc wzdłuż deski rozdzielczej, prowadząc oczywiście kabel między uszczelkami. Oraz to, o czym wspomniałem na początku, czyli kabel do trybu parkingowego. Kabel ten montowany jest w miejsce bezpiecznika i dzięki temu kamera potrafi nagrywać nawet podczas postoju na wyłączonym silniku. Przy czym warto zaznaczyć, że nie zabije ona waszego akumulatora, ponieważ rozłączy się, gdy akumulator stwierdzi, że ma już dosyć i chce pozostawić sobie więcej energii, na przykład na jutrzejszy rozruch silnika. Jeżeli natomiast nie ma takiej konieczności, bo po prostu nie chcecie się bawić w wyjmowanie bezpiecznika i ciągnięcie kabla przez pół auta, wtedy wpinacie po prostu ten kabel typu A U X, dzięki temu kamera jest w pełni obracalna, jak widać było na filmie, który demonstracyjnie wam nagrałem. Kamera, jak widzicie, nieźle radzi sobie w nocy. Widać choć niewyraźnie, ale jednak tablicę. W wyniku jednak tego mamy mocniej naświetlony obraz. Nie jest to minus, jest to według mnie dobry zabieg producenta. Wolę mieć widoczną tablicę niż podziwiać czarne auta na czarnym tle. Dodam na szybko, obraz nagrywany jest w tysiąc sześćset p, pole widzenia to sto czterdzieści stopni, a jeżeli chcecie być prawdziwym łowcą piratów i nagrywać filmy na YouTube'a, macie możliwość wysyłać film prosto z kamery na nasz ulubiony serwis.
Następną kamerę również dostałem do testów i powiem Wam, że z niej jestem najbardziej zadowolony, ale powoli. Kupując tą kamerę dostajemy praktycznie identyczny zestaw jak poprzednio, czyli nalepkę, gumę, kabel, instrukcję, jak i kable do trybu parkingowego, których nawet nie rozpinam, bo chciałbym Wam tak je wysłać. Różnica jest w budowie samej kamery, jak i stojaka, do którego jest przyczepiona. Jest on bardzo stabilny i powiem, że jest to lepsze rozwiązanie niż to, gdzie kamerę unieruchamiamy za pomocą śruby. Tutaj mamy praktycznie natychmiastowy dostęp do zmiany jej pozycji. Dodatkowo kamerę możemy obrócić o dziewięćdziesiąt stopni, tak by nie nagrywać ulicy, a nas samych w samochodzie. Wystarczy ją wypiąć i obrócić, ponieważ stojak pozwala nam na taki mykers. Jeżeli jesteście fanami trybu parkingowego, również go tu znajdziecie jako opcję. W mojej opinii, dokładając dwadzieścia pięć trzydzieści złotych macie ten tryb parkingowy i nie uszczupli to waszego portfela. Instalacja też nie jest jakaś skomplikowana, jest pełno instrukcji, jak to zrobić w języku polskim oraz schemat, który dołącza producent. Na pewno sobie z tym poradzicie, czy tam z YouTube'em, czy innym poradnikiem na internecie. Kamera nagrywa dosyć nieźle w nocy, a w dzień bez jakichkolwiek zastrzeżeń. Skupiłem się na tym, by pokazać Wam filmik właśnie w nocy i porównać ją z poprzednimi dwoma kamerami. Mamy tu identyczną rozdzielczość jak u poprzednika, czyli tysiąc sześćset p, pięć megapikseli, f jeden osiem. Producent deklaruje widoczność tablicy z odległości dziesięć metrów w nocy i powiem Wam, że rzadko zdarza się, że producent w tym aspekcie nie kłamie, ale sam sprawdziłem i faktycznie tak jest. Kąt kamery to również sto czterdzieści stopni, a najlepszym bajerem jest opcja G P S. Kamera cały czas śledzi Wasze położenie, czego w poprzednio prezentowanym modelu nie ma. Testowałem, faktycznie to działa. Sam jakoś mega na tą opcję nie patrzę, chyba że chcę się pochwalić kolegom i spytać ich, czy ich kamera tak potrafi. Kamera potrafi również ostrzegać Was przed niebezpieczeństwem, na przykład gdy auto przed Wami nagle zahamuje, czy pojawi się pieszy na drodze. Tego akurat na szczęście nie miałem okazji testować, więc jeżeli ktoś miał taką przykrą okazję, to dajcie znać w komentarzach, jak to działa. Aplikacja kamery jest bardzo rozbudowana. Możecie z tego co widziałem mieć zapis prędkości na poszczególnych odcinkach dzięki właśnie wbudowanemu G P S-owi. Możecie też zobaczyć, jaki dystans przejechaliście, w jakim czasie rozpędziliście się do stu kilometrów na godzinę i tak dalej. Do tej pory nie przejrzałem wszystkich opcji ostatnich dwóch kamer i powiem Wam, że nie zdążę, bo te obie kamery mam zamiar rozdać Wam. Zostaną one rozdane na moim drugim kanale, czyli kanale vlogowym. Zapraszam Was zatem na niego i zostawienia tam subskrypcji, a tymczasem to koniec tego odcinka. Jeżeli odcinek podobał Wam się, dajcie łapkę w górę, a tymczasem do usłyszenia.